Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Yoshella oraz Ren.
Hejka!
Witajcie.
I dzisiaj mamy lany poniedziałek, więc po naszemu po prostu będziemy szli na ulicę, będziemy lali ludzi po buzi.
Dokładnie.
Tak jest, bo lany poniedziałek, żadna woda, słuchajcie, to jest G T A, moi drodzy.
Specjalnie ubrałam rękawiczki do tego.
Tak, lany poniedziałek, lany...
I ja też. Przebrałem się za siebie.
Halo? Pyk!
Ej, z bańki przywaliłem.
<laughs> Widziałem.
Ło, chłopie!
Ta pani też bardzo chciała.
O, lany poniedziałek, grubasko.
Pani też... Dawaj, z bani walimy!
Lany!
Żałuję, że glanów nie ubrałem.
O nie,
Lany i kopany.
Ale fajna akcja!
szkoda.
Normalny lany poniedziałek.
Uciekają!
Ja w sumie mam takie glany
Szybciutko.
Ja, ja ogólnie czytałem, to lany poniedziałek na tym polega, nie?
waderowe. O, ale dostał salto.
Tak podobno, także nie wychodźcie na ulicę.
O, patrz jak ten szybko biegnie.
Dokładnie.
Patrz jak ten szybko biegnie, kurde.
Chodź tu, bierz go!
Dogonisz go, spokojnie.
<laughs> We dwójkę.
O. Ale on dziwnie biegł. O,
Czekajcie, bo tu z głównej
Dostał.
on wstał. Siema.
ulicy schodzimy.
A masz.
Czekaj, a ludzi z tego, ludzi z auta, patrz, czekaj, pa, lany poniedziałek, pa, bo... Pani, proszę pani.
Halo!
Wydrzyj ją,
Lany,
Lany!
wydrzyj ją.
lany.
To jest on.
Lany
Akurat.
Go.
klepany.
Siema, co tam? Lany poniedziałek, siema. Niech moc
A, to akurat dostał
Ile tu ludzi
będzie
gdzie indziej.
jest?
z tobą. Niech moc lanego poniedziałku będzie z tobą.
Ej, tu są... Ej, bo policjanci tu biegną.
Dostał gdzie indziej.
Ej, bo niszczyciele dobrej zabawy przybiegli, znaczy policjanci w sensie.
O, tu przyjechali niszczyciele?
Znowu jakieś smerfy?
Tak.
O nie. O nie. Weź go tam z tego auta.
Siadaj.
Pa, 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 pa.
Niech moc lanego poniedziałku będzie też z tobą.
Ciach.
Proszę bardzo.
Tak.
Myk.
Policja, bawię się z policjantem w lany poniedziałek.
Naucz się.
O kurczę.
Panowie policjanci chyba nie są
Ej, oni mają pistolety na
Dobra.
zainteresowani.
wodę. Niech moc będzie z tobą, panie policjancie.
Czekaj, czekaj, ale
Wylany
Dokładnie.
pisto pist pistolet na wodę?
poniedziałek.
To pistolet to wiesz ten, ten, jak to się nazywa? Paralizator apenatomizer, o.
Myk, myk, myk.
Ja?
Pyk.
Czekaj, bo
Apenatomizer?
Pyk.
uczę go
<laughs> Ja go
Pistolet na
lanego
kopię.
wodę!
poniedziałka.
Ja go kopię po <laughs> wielkanocnych jajkach.
Ja też.
O kurczę.
O nie, pomogę ci.
Um,
<laughs>
<laughs> To gdzie masz koszyczek?
Okej. Dobra, piąchy, piąchy, piąchy.
O, właśnie, koszyczek.
Gdzie masz koszyczek?
Muszę skoczyć sobie do sklepu trochę. Musimy ją złapać, bo ona
Ta pani ucieka. O nie.
Chodźmy tutaj, czekajcie.
brzydko parkuje.
O! Pupają, pupają!
Dobrze, o, o.
Dobra, bo strzelają jakoś dziwnie.
Muszę się odrodzić, żeby moc była silniejsza.
Wiesz co, to policjantów to, to faktycznie z pistoletów lanych <laughs> można.
To trochę ta woda boli bardzo.
O nie, jakaś las?
Tych apenatomizerów takich najlepiej chyba.
Nie, ona jest winna. Ona jest winna, ona ucieka z, z mniej...
Ona, ona też jest winna.
Ona mnie potrąciła?
Ej, ale tutaj nie ma ludzi, ej, bo tu za dużo policji przyjechało, wszyscy się przestraszyli, a tu taki tłum był po prostu fajny.
No był.
Potrąciła mnie? I ucieka z miejsca zdarzenia.
Poczekajcie, niech policja ktoś podjedzie. E, Hen, chodź tu do nas, e, policję
Muszę ją złapać.
Ren?
tylko zabierz stąd. E, od siebie w sensie. O, patrzcie, chodź tu.
Nie zabiorę, zaraz mnie wezmą ze sobą.
O, ty!
O cała!
Przyjechała po mnie!
Ała, moja noga! Wkręciła mi się w ośkę.
A, bo to lany poniedziałek.
Szczęśliwego lanego poniedziałku. Oho.
Cyk!
Patrz, tutaj, tutaj, grupka, grupka ludzi, chodź!
Pani wysiada.
Halo, poniedziałek lany!
Czekaj, bo muszę jej kopnąć jej w tyłek.
O, jestem.
No bo lejemy, no bo lany poniedziałek, to wiadomo, nie?
O, potrąciłaś tam kogoś, wysiadaj, blondynko. Lany poniedziałek, a masz.
O, tam ludzie są.
Tłum!
Potężne ciosy mocy.
Idę do ludzi.
Ciosy mocy!
O, ty!
Tutaj ci jeden ucieka.
Dobra, łap go!
Złapany.
Musi zostać oblany.
Dobra.
Ej.
O, teraz, on teraz chce mi oddać. Albo jednak i nie.
O kurczę, co za akcja!
Zastanawia się.
Dajcie znać w
Patrz,
Czy ja mam wrażenie, czy tam...
komentarzach, jak się bawicie w ogóle też.
Czy tam sa- takie same auta stoją na drodze?
Mam nadzieję, że lejecie wodą.
Nie wiem, nie wiem, ale gościu mnie goni, dobra.
Ej, mam nadzieję, że moi widzowie to leją wodą raczej, nie?
No nie.
Ale nie tak ten.
No nie wiem, już zależy czy kogo.
<laughs> Dobra, to w poniedziałek pamiętajcie ten, ja z Joszelką nie wychodzę, bo ja się boję.
A masz. Plecy.
<laughs>
Ja też. Tutaj pani ucieka.
Ja to w ogóle nie wychodzę.
Pani do... Co jej zrobiłeś?
Haha.
Tak ją oblałeś, że jeszcze uciekła z powrotem do
Wow, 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 wow!
Ej, przebierańcy!
samochodu.
A macie.
A przebierańcy, a to co, to Halloween jest?
Przebierańcy? Nie, no oni po prostu bawią się w...
Dostał.
Co jest?
Przebra- przebrali się za smerfy?
Dostał w lany poniedziałek. Tak.
Dobra.
O, nie
Dobra.
Ała, przejechała po mnie.
dobiegłem do niego, żeby dać mu trochę mocy lanego poniedziałku.
Ajajaj, ajajaj.
Dobra, czekajcie, ja biegnę na ulicę, może tam będzie więcej typów, typiarzy. Tylko policja niech nie jedzie za nami.
Ajajaj.
Mnie akurat teraz już nie gonią, bo, że tak powiem, uśpili moją czujność na chwilę.
Tam biegnie mnóstwo
<laughs>
Wow!
ludzi.
Nie biegnie, tylko stoi!
Pożyczam.
Ale biegną też.
Czekaj, czekaj, razem spróbujmy podejść ich.
Haha.
Podej... Dobra, podchodzimy.
Dobra, to tak biegnie, biegnie.
Wziąłem sobie radiowóz, jak stali przy nim policjanci i nic mi nie robią.
Pa, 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 pyk!
<laughs> Lany poniedziałek.
Ale lany to nie samochodowy.
<laughs> Musiałem gdzieś zaparkować.
No jak to samochodem tak?
Ta pani tu nadal chciała wstać jeszcze.
O, pieniążek wypadł. Tam biegnie! Biegną ludziki,
Musiałem gdzieś
Dobra.
człowieki!
zaparkować.
Dogoń ich. Bierz ich.
Człowieki do domu pewnie!
Bierz ich.
Lany poniedziałek. O, pan trochę zrobił unik.
Tak.
Wstanie?
O, tam patrzcie, panie siedzą tam, tam, tam. O.
Dobra, leż tu.
Halo?
Ty też leżymy, ale co
O nie,
Ej, nikt mnie nie chce oblać.
jest?
on ucieka, on wstał. Ten zombie wstał.
Jakim cudem jeszcze wstał?
O, kurczę. Szybko.
Ten tu ucieka, patrz jakie ma bańty.
W ogóle liczcie nam punkty.
A ten, a ten robi zdjęcie. Trzeba go skasować.
Gościu chce się... Dawaj, też mi oblej.
Podwójnie, no tam stoi.
A ma.
Dobra, już leży.
O, dostałem.
Nauczę się nie robić zdjęć obcym osobom.
Trzymaj. Dawaj.
Nie wolno robić zdjęć. O, patrz tam, tam,
O, prosto w krocze.
Tam właśnie ktoś tam je.
tam siedzą.
Ktoś tam sobie spokojnie odpoczywa.
Jedzą kanapkę?
Dokładnie, jaka malutka dziewczynka tam, czy dziewczyna, kobieta, nie wiem.
Pozna... <laughs> Poznajcie...
Nie ma tu dziewczynek, co ty mówisz w ogóle?
Poznajcie moc lanego poniedziałku.
Tak.
<laughs> O, przyjechały smerfy.
O, dobra, to czekaj, tutaj jest, e, musimy się zgromadzić.
To smerfastycznie, bierzemy ich.
Legalne zgromadzenie przecież, co ty? O.
Smerfastycznie.
Myk, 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 myk.
Fuch, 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 fuch.
To oberwał.
Proszę mi zostawić smerfy, a masz.
Ojejku. Masakra, co tu się dzieje? Szaleństwo po prostu. Ej, co tu w jakimś zaułku jestem?
Ła, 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 boli, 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 boli mnie to.
Dobra, tam są ten.
Tu smerf.
O, czekaj, pójdę tutaj.
Teraz to już mnie zabolało bardziej.
Do załatwienia. Mnie nie boli.
Ej, czy tutaj jest jakaś grupka ludzi, która by chciała się pobawić w lany poniedziałek z nami?
A macie smerfy.
Um, grupka ludzi, trzeba ich poszukać.
Ja mnie potrąciło coś.
O. Halo! Czekaj.
Tam widzę, że ktoś ucieka.
Tam ktoś, no tak, gdzieś tam kawałek dalej,
Niech moc
O, tam
ale tu... O, o, o!
będzie z wami.
są, tam stoją, tam stoją po lewo.
Musicie mnie wypuścić.
Widzę, widzę, biegnę, biegnę
Stoją.
Moc helikoptera?
tam, biegnę tam.
Obok hot dogu.
Chodź, chodź, Ren!
Zaczynają uciekać.
Eee, czemu uciekają?
Moc helikoptera jest z nimi.
Nie wiem, ta pani ode mnie dostanie.
Co tu się dzieje? Dlaczego oni uciekają? Jakby policja tutaj ich przestraszyła albo coś.
Nie wiem, dlaczego się
Halo?
<laughs>
przestraszyły, ale biegną.
Dobra.
A za tobą biegnie jeden typek.
Gleba! Faktycznie! A to Rudy!
<laughs> O nie, o dalej biegnie.
Teraz sobie polatajcie.
Cześć, Rudy wstał!
O, bo teraz już nie powinien.
<laughs> E, pozdrawiamy wszystkich rudych widzów.
I rude dziewczyny.
Mm,
<laughs>
E, ale dobra, okej.
tak.
Czyli e, zakładasz, że rude dziewczyny cię nie oglądają.
Pełnoletnie.
Bo ja powiedziałem rudych widzów, no nie? A to rude dziewczyny... <gasps>
Wicki <laughs> są. Ile tu ludzi? Po bilety po bilety.
Ciebie może oglądają, ja nie wiem, kto mnie ogląda. No tego, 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 nie, nie.
Nawet jakaś pani elegancko się ubrała.
No, stoją po, po, po bilety na lany poniedziałek.
Tak? Super akcja!
Chodź tu. A ta jest tylko w staniku.
Straciłem oponę, już jestem.
Eee, to chyba nie najlepiej.
Mam cztery gwiazdki mocy lanego poniedziałku.
A czekaj, patrz, pan ochraniacz tu jest. Panie ochraniaczu?
O właśnie. On też, on ode mnie też
Trzymaj!
Siadaj.
dostał. Jeszcze wstał i...
Ale wstał, no.
Dobra, ty jesteś jakiś elegancki. Garnitur
Dobra.
Dobra, teraz już na pewno dostał.
sam raz na twój pogrzeb. A.
Elegancko. E, czekajcie, bo tutaj za dużo ludzi przyjechało. Musimy ich powyciągać. Po prostu.
Da.
O, ta pani to tak... Ała!
O, jakaś...
Zabrali mi maskę.
Jakiś rudy ryc.
Na maskę. O nie, czekaj, uciekamy. Policja, policja, policja.
Policja!
Ej,
Boli.
Halo!
zostań. Zostań, rudy.
Halo!
Ta pani trochę ucieka.
Czekaj!
Złapię cię jeszcze.
Rudy! Szybko, Joszelka!
O!
Rudego, Rudy tam jest!
Ale trochę szybki jest, <laughs> właśnie.
Pot, potknął się, potknął się.
E, szybko do ogródka wskoczył.
A masz. Załatwiony.
Czekaj. Ale on tutaj u mnie leży.
Do ogr...
Dalej.
Aha, no okej.
<laughs> U mnie na chodniku.
Dobra, nieważne, nieważne.
U mnie też na chodniku.
Los, los, dobra, przebiegnę się tędy, bo tu strasznie...
Dalej mam cztery gwiazdki mocy.
Miałem dwie gwiazdki mocy.
Dobra, muszę... Mocy lanego
Ja mam na razie jedną.
E, więc e, ja sobie przebiegnę tutaj.
poniedziałku. Popływam sobie.
O, tutaj tędy, o, parking.
O, jakieś jacuzzi.
Parking, dobra, przebiegniemy tędy.
Mhm. Mnóstwo roślinek.
Tak. Ja ogólnie prawdopodobnie chyba do góry tutaj będę powoli się wbijał, bo tam zawsze jest więcej ludzi na tamtej ulicy.
Dokładnie tak. Mm, mamam. Tego nie wiem.
Bo to są ludzie, którzy wychodzą po prostu na lany poniedziałek.
Dobra. Dobra.
Wychodzą na lany poniedziałek, to jeszcze tak czekają.
Żeby ich lać.
<laughs> Tylko wtedy
Lać.
Tylko na to czekają.
wychodzą, ale tam jest zgromadzenie duże.
Mm.
Po drugiej stronie ulicy.
Którzy czekają na, na lanie.
No.
Dobra, biegnę. Na razie jest cisza.
Chciałeś im potrącić, wysiadaj. Siadaj.
O.
Ty też. Gdzie, gdzie ucieka?
Czekaj. O, i proszę bardzo, no i widzicie, i są ludzie.
Są ludzie.
Oni tu na nas czekają.
Oni po prostu wiedzą, co dobre.
Pyk, pyk. Bankomat.
Woohoo!
Ej, uciekła. Ej, przeskoczyła ten, furtkę. Znaczy ten, płotek.
Ale za stara jest, powoli biegnie.
No moje zainteresowanie nie traci na mocy. A masz. O, o, o.
Więc wiecie, łatwiej dogonić.
O nie. Łatwiej dogonić, jak bardzo jej zależy na tym, żeby uciec.
Tak. Wow! Coś mi potrąciło.
O, jestem koło was, siema.
Panie, albo pan, albo pan, nie wiem kto to. Dobra, lecę.
Ała!
Lecę, lejemy.
Dziwni ci kierowcy.
Halo? Dobra, tam jakaś pani ucieka.
Nie robią wrażenia.
Ej, ale strasznie mocny mam rękę.
Mocna ręka?
Mocną rękę mam.
Mm. No nie dziwię, nie dziwię się.
Normalnie. Co to jakieś auto jest? Patrz, normalnie.
To jakieś limuzyn.
Czekaj.
Dawaj, dawaj.
Tam chyba nic więcej nie ma.
Proszę wysiąść.
Czekaj. Ej, gdzieś się trochę wyłam.
O, patrz.
<gasps> Wy, wytrzaskałem normalnie.
A. Teraz stoł jeszcze.
Ej, bo policja. Policja tu przybiegła. Czekaj, czekaj, jedziemy stąd, myślę.
Dobra.
Tururu, tu, tu.
Weź, odjedź, odjedź kawałek tam gdzieś.
Gdzie jedziecie?
Za dużo, za dużo. E, jedź do Joszelki, w kierunku Joszelki.
Dobra. Dobra, jadę.
Joszelkę zabieramy.
Zakręcę, zakręcę. Dawaj, już.
Zanim ją rozstrzela tam.
Chyba za późno.
Siadaj!
Dobra, stoję mu na głowie.
Oj, jakie fa...
Ekstremalna jazda limuzyną.
Okej, dobra, coś się stegowało. Wszystko w porządku. E, magia lanego poniedziałku.
Jest git.
O, pa, tu są po prawej, czekaj, wysiadam.
Zajadę im drogę z tej strony.
Policja!
What the hell?
Halo?
Nic.
A on co robi?
Nic.
Halo.
Ty! O kurczę, to uciekaj, uciekaj, uciekaj!
A. Trochę mnie, trochę mnie yy, zlali.
Ła, no, no i, no i tyle, tyle, tyle w temacie. Nie, słuchajcie, ogólnie lany poniedziałek, nie, to słuchajcie, musimy troszkę, że tak powiem, ulepszyć to.
Ja.
E, policja nie potrafi się bawić,
Nie, niektórzy się nie potrafią bawić. Dawaj, dawaj.
No.
więc ja proponuję użyć troszkę mocniejszej perswazji.
Perswazja?
Tak. Lany poniedziałek, człowieki wypad.
Mm. Człowieki idą do domu.
Perswazja zawsze działa.
Tak.
Uuu.
Oblejemy ich, e, że tak powiem, gorącą, e, gorącym podmuchem wybuchu.
Ale ta pani co tu robi?
O. Tak ładnie
Co wy na
Gdzie uciekasz?
powiedziane.
O. Nie no, od razu lepiej, no super, nie?
No i razu się inaczej.
Pa. Od razu inaczej.
Ile tu ludzi biegnie?
Pękają już.
Czek, czek, czek. Ej, skończyła się amunicja, ale lipa.
O, o. Mi skończyła się moc, mana.
Dobra, weźmy teraz śmieci.
Mana mi się skończyła.
Oni panikują.
Panikarze, ja nie wiem. Lany poniedziałek, nie ogarnijcie się.
Panikują. Patrz, a jeszcze tu pani biegnie.
Lany poniedziałek, lany poniedziałek przecież.
Ojejku, a tu jeszcze biegną.
Pa. Huch!
Ile ludzi mam przed sobą?
Kabum!
Tak to się robi. Gdzie on tam biegnie?
Jest tu jakiś jeszcze cwaniak?
Dobra, chodź, idziemy dalej.
Ja mam mnóstwo ludzi obok siebie.
Chodź, idziemy dalej. Co ty gadasz?
No. Oni biegną po prostu.
To czekaj, ja chodź, podjedziemy. Hen. O, o, dobra.
Biegną. Ich tak z piętnastu tu jest.
Nie, tu chyba nie, nie wsiądę do tego, ale tu mogę wsiąść, o.
<laughs> Oj, co jest?
Oni... Co tu się stało się?
Nic się nie dzieje, wsiadaj, Ren, wsiadaj.
Siadam z moim Star Warsowym laserem.
Jedziemy do Yosheli. Dobra, jedziemy do Yosheli.
Dobra, pani ta też dostanie.
Spoko, to jest super samochód opancerzony, także z góry nas nie ustrzelą w ogóle.
Okej, biegnę dalej.
<laughs> Oni trochę nie mają szans.
Dobra, spokojnie, już jadę, już jadę.
Co jakieś brzydkie palce pokazywał?
Pochyl się, pochyl się trochę. Dobrze.
Ale mam zabawę.
O, to ja za zawiążę sobie sznurówki tam na dole.
Dobra.
A czekaj, nie mam sznurówki.
Tata, zabierz sobie, zabierz sobie tam sznuróweczkę albo coś.
No niektórzy nie potrafią uciekać szybko, więc ym,
Jerona.
Tutaj jakiś korek chyba, chyba...
Dobra, jedziemy do Joszelli. Josze...
możliwe, że za chwilę mnie już nie będzie już.
Czekaj, Yoshella tu jest. Nie, spoko, dużo tu ludzi. Pa, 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 pa.
O, to, to było stylowe.
Ała, mówiłam, że już mnie nie będzie.
A, prosto do bagażnika.
To było stylowe.
Fu!
To zrobiło na mnie wrażenie.
Na mnie również.
Patrz, patrz.
<laughs>
No policja nie potrafi się bawić, używają po prostu jakichś e, lanych e, broni, znaczy ten, pistolecików do lania.
Niech moc lanego poniedziałku będzie z wami.
Lanych broni? O nie.
No, także nie, no to musimy też używać pistolecików do lania, nie?
Tak, leje czerwony
Dobra, no to lejmy ich.
Ewidentnie.
strumień.
Ciekawe, czy będziemy mieli pięć gwiazdek.
Ewidentnie. Przydałoby się. Jakieś helikoptery tu są.
Fajnie by było.
Przydałaby się taka duża pop y
Helikoptera, proszę cię, patrz. No i teraz unik, teraz leci, nie? To za gościu.
Mm.
Dobra.
popularność, tak.
E, o kurczę, czekaj, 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 czekaj.
Zamiast użyć słowa popularność, chciałem użyć populacja i tak musiałem się
O. No.
Ja się przez chwilę zastanowiłeś, no.
zastanowić, co chcę powiedzieć, no.
Dobra, sekunda, uno momento. Tutaj, e, czekaj, osiem sztuk amunicji.
Między kolejnymi seriami potężnego strzelania.
To weźmy tam.
Mm.
Weźmy tu. E, za chwilę chyba wejdziemy sobie do banku, tak na wszelki wypadek.
Tak? Mówisz bank? Mm.
Tak, no bo dzisiaj chciałem wypłatę zrobić też ogólnie, nie? W poniedziałek otwarte, no to tak przy okazji, no.
No to przy okazji, jak jesteśmy blisko, w sumie to git.
Tak przy okazji, no dobra, niech będzie.
Dokładnie, także przy okazji wypłaty z banku zrobimy, słuchajcie, za chwilę.
<laughs>
Tylko to ten, a to za chwilę dosłownie.
Jak to za chwilę, to za chwilę. A!
Tak jest.
Ci panowie tutaj tak za blisko mi podeszli.
Dobra. Wszystko pod kontrolą, spokojnie. To jest tylko lany poniedziałek, tylko, tylko się lejemy po prostu.
Tylko lany poniedziałek? Dobra, dobra.
Tylko raz do roku taki poniedziałek.
Tak, i raz w życiu, nie?
Raz w życiu.
<laughs>
Dla niektórych, no tak. Dobra, czekaj, tu jeszcze mam jakiś ten.
Ale i słyszę helikoptery.
Helikoptery? Czekaj, o właśnie, bo ja muszę tutaj te helikoptery może postrącać troszeczkę. Czekaj, wezmę laserek? Nie. Miniguna też wezmę, o.
Jest.
Okej, leci.
Dobra, ogólnie mało żyćka mam.
W minigunie już mi się skończyły naboje. <laughs>
Także ja ogólnie chyba wchodzę już z powrotem tutaj do...
<laughs> Ja nie mam miniguna.
Dobra, ja wbijam do środka,
A ja nie potrafię z bazuki trafiać.
Ała.
ja wbijam do środka, słuchajcie, ja wbijam do środka, no bo ja się prawie zdechłem też, więc mówię, ja wbijam do środka.
A ja zdechłam. <laughs> Dobra, jestem do was.
Ekwipunek, przekąski. E, trochę się nażrę.
I latam z bazuką, która...
Kocia karma, dobra.
Ej, latam z bazuką, która nie ma załadowanego pocisku, patrz. <laughs> Bo mi się
O, świetnie.
Aha.
Tak jakby lał wodą, nie?
skończyły. <laughs> Tak.
Prawie że.
Pa, pa, pa.
<laughs>
Lany poniedziałek, panie i panowie. Proszę bardzo. Joszelka, co tak oszczędzasz? Weź ciśnij porządnie.
No po prostu ja nie mogę strzelać, kiedy mam was w tym.
Dobra, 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 to wy strzelajcie, a
Mi samo
A
ja to, ja to
blokuje.
tam.
po prostu kameruję, dobra?
Okej.
Dobra, ty kameruj, kameruj.
<laughs>
Człowiek Kamerun normalnie.
<clears throat> Co?
No.
Człowiek kamera. No mam taką specjalną różową, widzisz?
Człowiek kamera? Potocznie zwany kamerzystą.
Ja mam fioletową.
Dobra, spokojnie, za chwilę pójdziemy do skarbca. Ewidentnie. I tam będziemy musieli za...
Ładnie się kameruje.
Wow!
O!
Wow, wbijają!
O, niespodziewani goście.
Panowie na blisko.
Ale ładnie.
Aaaa!
Dobra, może jakieś zbliżenie na twarze. Dobra, proszę
Ale bym sobie
<laughs>
bardzo.
pobiegał z takim pistolecikiem na wodę normalnie, nie?
Tutaj też zbliżenie na tyłek.
Ale to tylko w lany poniedziałek można.
No, ja wiem. To jest lipa. Okej, dobra, słuchajcie, mało życia, mało życia, wycofuję się, wycofuję się, wycofuję się.
Okej, wycofuj się.
Dobra, akcja.
No i tyle w temacie. Dlaczego mnie uszczelili?
Zabił, zabił cię słup chyba
Nie wiem.
Dlaczego mnie uszczelili?
tutaj.
Nie wiem skąd cię uszczelili czym.
No to jest właśnie dobre pytanie.
Twój prezes... Co?
Lany poniedziałek!
Ja nie chcę.
Wszystko się nagrało, mam już dla ciebie
<laughs>
Wiedziałam, że to tak będzie
dowody. To
Co? Co się
wyglądać.
będę robił teczkę, teczkę, teczka na Pawła.
stało? Co wiedziałaś? Joszelka, co się stało?
Teczka na Pawła jest.
Wiedziałam, no. Wiedziałam.
<laughs>
Jak to się stało?
Teczka
Joszelka!
Nie wiem, właśnie się zastanawiam, jak to się stało.
na Pawła.
Dobra, ja stąd uciekam.
A y, dlaczego się w taki sposób zachowałeś?
No bo lany poniedziałek jest, musiałem wam e, pokazać e, lany, jak się leje.
Taką, tą...
Także ja stąd zmiatam. Oho.
Teczka na Pawła rośnie.
<laughs> Przepraszam.
Teraz już jest pełna.
<laughs> Niechcący się zaśmiałem po prostu.
Niechcący się zaśmiałeś, totalnie niechcący, co nie?
Tam jesteś hiena.
No totalnie. Dobra, ja stąd uciekam. Ja uciekam stąd jak najszybciej, bo coś czuję, że za chwilę będziecie chcieli mnie tutaj sfokusować się. Także ja się, ja się idę schować do chaty.
Nie rozumiem, o co ci chodzi. Do chaty?
Ała.
Tak, ja tutaj, czekaj, do bunkra wchodzę. Nie, do bunkra idę.
Do bunkra? O nie!
Idę do bunkra. Nie, nie, ja stąd uciekam.
Chyba pora go odwiedzić, co?
Dobra, przekonałaś mnie.
Chyba nie.
Muszę z nim trochę pogadać.
O. Co tam? O, Joszelka!
No Jeruna, no nawet nie da się przywitać.
Jak mi przykro. Co tam, Ren? Coś nas rozdziela chyba.
Nawet przywitać się nie można.
Coś nas rozdziela. O kurczę. Wow!
O, w końcu!
I już teraz wszystko nas połączy.
Coś mnie rozdzieliło na części. E, więc e, chyba tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Rozdzieliło się na części. O nie.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Tak? To pa, pa,
Tak, i udanej polewki dzisiaj.
Pa, cześć. Tak.
Właśnie, udanej polewki.
Tak jest.
Mokrego, moc z wami, moc z wami.